No i jak obserwator życia, żeby teraz wyrównać falę ciśnienia wśród wszystkich, nie wiem, czy widzieliście tą wypowiedź posła PiSu, pana Budy, Buda, Duda, 1 ch, jak dla mnie, który powiedział, że w 2024 roku rozdano, on tak to ujął, obywatelstwa polskie Ukraińcom w wysokości, jak widzicie, z pracy wracam, 8 tysięcy obywatelstw. Że rok wcześniej było 5 tysięcy wydanych obywatelstw osobom z Ukrainy. Czyli według PiSu jest teraz więcej wydawanych polskich obywatelstw. No dobra, no to jedziemy z tym. Sprawdzamy konstytucję i w konstytucji artykuł 137 mówi o tym, że obywatelstwo wydaje wyłącznie prezydent Rzeczpospolitej, jak i obywatelstwo zabiera wyłącznie prezydent Rzeczpospolitej. Nie Tusk, nie żona Tuska, nie PO, nie KO, <laughs> ani inne osobistości, Yeti, jak tu usłyszałem, to jest piękne porównanie, czy Wielka Stopa, czy u nas, nie wiem, niedźwiedź polarny, który mieszka w Bieszczadach, bo już i do tego dojdzie. I idąc dalej tym tropem, też to sprawdziłem, spojrzałem na tą stronę, gdzie jest podawane na stronie governmentu, czyli naszego rządu, ile jest, co w ogóle robił prezydent, co jest robione, ile jest obywatelstwa polskiego wydawanego w Polsce. No i okazuje się, że jest 750 wydanych obywatelstw, które podpisał Andrzej Duda, jeszcze dzisiaj święcie panujący. No, z czego 300 to jest podpisanie dla Rosjan, Białorusinów, Hindusów, Afrykańczyków, nacji z Azji, tak? I teraz moje pytanie, to ta hipokryzja, bo wy wiecie, po co ja tu jestem, nie? Że ja rozwalam tą waszą hipokryzję i te wszystkie wasze słowa, które troszkę jeszcze mnie męczą, ale dziękuję za dobre komentarze. Mówię do zwolenników PiSu i obrońców granic. I jak film nagrałem, przed kim wy bronicie tej Polski, to właściwie teraz ten protest emigracyjny, który chcecie zrobić, już pomijam fakt rozdawania wiz, nie będę przypominał, bo wszyscy chcecie to zedrzeć pod dywanik, kto te wizy rozdawał. Więc ci wszyscy z Konfederacji, z Prawa i Sprawiedliwości, czy z tej Konfederacji Świętej Koronnej od Grzegorza Brauna i wszyscy, którzy tak mocno drzecie te mordy i robicie popelinę i wstyd na cały świat, bo patrzą na nas Polaków już jak po prostu na jakieś takie oderwane od rzeczywistości istoty. Zastanówcie się, jak chcecie protestować, to warto teraz do Trybunału Stanu zaskarżyć odchodzącego prezydenta Andrzeja Dudę, bo to on wydał obywatelstwa polskie wedle konstytucji, a wizy rozdali pisowcy, sprzedając na targu. Ach, uniosłem się. Ale jaka to jest piękna wiadomość. Więc pozdrawiam obrońców granic, dajcie znać, co o tym myślicie, polubcie kanał i oczywiście, jeżeli dojechał ktoś do końca, bo widzę, że są komentowane moje filmy przez ludzi niemyślących, skretyniałych, bezmózgowych. Jak nakręciłem filmik poprzedni o tym, kogo bronicie, że są dzieci wykorzystywane, tam mi napisali, że jestem cep i debil. Z takim kimś nie będę dealował. Dla reszty słodkie pozdrowienia. Cześć.